Szkrr, pa, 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 yeah, yeah. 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 Pierdalam się na drillu, bo się najebałem na grillu. Wyjebałem tu się z bitu i chuj ci do tego śmieciu styluwa jak Sentino, kurwo. Robię wszystko to dla ziomków, załatwię po 8 dojebanych tu Rolexów. Zapierdalam swoim Fiatem Punto, a ty srasz się tu do tego, kurwo. Przeklinam i chuj, przeklin ten tekst, ziomek, może coś zrozumiesz, a jak nie, to chuj ci w ryj, bo z ciebie niezły gnój, a ty walisz koksów chuj. Wypiłem 8 pereł i do tego chuj w bagażniku teraz 18 skrzynek, zapierdalam se trafikiem, a ty dalej bujasz się z fafikiem. Z ciebie zwykła jest paruwa, leje się tu dobra ruda, za parę lat fit z rondo ebasta może mi tu zwalić, kurwo. Powiem ci trzy moje ulubione słowa. Pierdol się, Heetsy i Marlboro. Moje ulubione kurwa gówno, będę jarał tego w chuj, bo z ciebie jest tu niezły gnój. Mam to w dupie, co se myślisz o mnie, suko. Mam dojebany kurwa wąs, co nie jedną pizdą trząs, o. Szkrrra. Ja, szkrrra. Ja, szkrrra. Chuj, miałem dograć jakąś zwrotkę jeszcze tutaj, ale mam to w piździe, stary, to będzie dopierdolone intro. Mówię ci, kurwa, stary, to będzie bujać w chuj i chuj. To będzie dobra płyta i się będzie nazywać Cygara i Pety. I tyle, kurwa, nara, stary.